Witam Was bardzo serdecznie w cyklicznym, comiesięcznym materiale o trzech altcoinach, które rozgrywam w danym miesiącu w takim trochę dłuższym timeframe'ie. Oczywiście jest szereg innych zagrań, którymi się dzielę na bieżąco, głównie na moim Telegramie, który jest bezpłatny, link w opisie, ale w tym wypadku e, chcę pokazać altcoiny, które rozgrywam tak trochę e, no po prostu średnioterminowo, bym powiedział, więc dołożyłem też wszelkich starań, żeby dokładnie wyjaśnić, dlaczego wchodzę w każdą z tych pozycji. I mam nadzieję, że ten film przypadnie Wam do gustu. Wiadomo, że mógłbym to streścić w pięć minut, ale chodzi o to, żebyście się też czegoś nauczyli, żeby film był edukacyjny. Więc nie przeciągając, moim pierwszym wyborem na czerwiec jest Chiliz. Dotychczas na moim kanale było o tym tokenie bardzo niewiele, ale uważam, że to świetny wybór pod czerwcową spekulację. No i zaraz wyjaśnię dlaczego. Ale najpierw krótki opis, czym ten token w ogóle jest. Więc Chiliz zostało stworzone z myślą o branży sportowej i rozrywkowej. Platforma powstała w dwa tysiące osiemnastym roku, a jej głównym celem jest umożliwienie fanom aktywnego uczestnictwa w życiu swoich ulubionych drużyn sportowych i organizacji rozrywkowych. I Chiliz działa na zasadzie tokenizacji, co pozwala na tworzenie i zarządzanie cyfrowymi tokenami dla różnych zespołów i wydarzeń. A dzięki temu fani mogą brać udział w głosowaniach, kupować ekskluzywne produkty oraz uzyskiwać dostęp do specjalnych nagród i po prostu doświadczeń, tak nazwijmy sobie to. I głównym założeniem tego projektu jest budowanie interakcji między fanami a ich ulubionymi drużynami, gwiazdami, co ma na celu zacieśnianie więzi oraz angażowanie społeczności na szeroką skalę. I projekt wykorzystuje oczywiście blockchain, zapewnia tym samym przejrzystość, bezpieczeństwo w transakcjach i tych swoich działaniach, które są notabene dosyć publiczne. I szczególnie, czyli właśnie jest popularne wśród klubów piłkarskich, które chętnie wprowadzają własne tokeny, to się nazywa tokeny fanowskie, i umożliwiają w ten sposób fanom swoich klubów współdecydowanie o różnych aspektach takiego klubowego życia. I w ciągu paru lat twórcom, jak i samej społeczności udało się rozwinąć ciekawy ekosystem składający się z kilku komponentów. Mamy tu między innymi platformę Socios, która skupia fanów i organizacje sportowe, czy specjalną giełdę Chiliz Exchange, gdzie można kupować specjalne kryptowaluty nazwane właśnie fan tokenami, a całość zbudowana jest na dedykowanym do tego blockchainie o nazwie Chiliz Chain. Więc no, trzeba przyznać, że ekosystem rozwija się prężnie, składa się z około stu pięćdziesięciu sportowych fan tokenów o łącznej kapitalizacji rynkowej czterystu pięćdziesięciu milionów dolarów, ale okej, jak one działają, jakie mają funkcje? Szczerze, jakby średnia trzy miliony market capu na jeden token fanowski też nie jest jakimś rewelacyjnym wynikiem z drugiej strony. Jest teraz wiele memów, które mają znacznie wyższe wyniki, ale jednak niektóre z nich się wyróżniają. Więc ogólnie te fan tokeny to są takie krypto, które wydawane są przez drużyny sportowe, czy właśnie organizacje rozrywkowe i mają na celu budowanie relacji między drużynami a ich fanami. Ponadto też służą do innych celów, na przykład posiadacze mogą brać udział w głosowaniach dotyczących różnych aspektów funkcjonowania klubu, takich jak wybór strojów albo piosenek granych podczas meczów, a nawet niektórych decyzji strategicznych. I fan tokeny dają dostęp do unikalnych nagród, na przykład można się dzięki nim spotkać z zawodnikami, zdobyć specjalne wydarzenia, jakiś dostęp do nich, tak, czy bilety V I P-owskie na mecz w jakichś tam poszczególnych fajnych sektorach.
I fani mogą też korzystać z różnych promocji i zniżek oferowanych przez kluby w zamian za posiadane tokeny, na przykład na merch odzieżowy, tak, czy właśnie specjalne wydarzenia, czy bilety. I to wszystko sprawia, że nadaje się fan tokenom no serio takie użyteczne funkcje, których często brakuje innym kryptowalutom. I tutaj nas, powiedzmy, szczególnie interesuje, powiedzmy, jeszcze jedna funkcja, mianowicie ten charakter spekulacyjny Chiliz czy fan tokenów, bo w przyszłości nieraz byliśmy świadkami, jak rzeczywiście te wydarzenia sportowe wpływały na cenę tokenów drużyn sportowych. I weźmy sobie na przykład fan token piłkarskiej drużyny Argentyny, bo w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na dołku bessy wahania cenowe tej kryptowaluty to był prawdziwy roller coaster. W tym czasie odbywały się piłkarskie Mistrzostwa Świata w Katarze i skrajnych emocji doświadczali nie tylko fani argentyńskiej drużyny, ale również posiadacze ich tokenów. I dwudziestego drugiego listopada Argentyna sensacyjnie wręcz przegrała swój mecz grupowy z Arabią Saudyjską, a cena fan tokenu po meczu tąpnęła o sześćdziesiąt pięć procent. Ostatecznie to właśnie ekipa Lionela Messiego sięgnęła po najważniejsze trofeum w piłkarskim świecie, a ich triumf mocno wpłynął na cenę argentyńskiego fan tokenu, gdy w krótkim czasie wybił wtedy o dwieście procent w górę. I to doskonale pokazuje, jak tego typu wydarzenia mogą sterować ceną sportowych kryptowalut i przyczynić się do spektakularnych zysków lub strat ich posiadaczy. Więc ja osobiście uważam, że wręcz większość, jak nie wszystkie tokeny, które będą oparte teraz o jakieś wydarzenia sportowe, e, będą zyskiwały na wartości. Jeżeli będą na jakimś fajnym ekosystemie, będą rzeczywiście po prostu no, jakąś fajną narrację miały, czy utility, będą sobą coś reprezentowały, miały jakieś cechy użytkowe, to jak się, jak się dobrze wejdzie w odpowiednim momencie, powinno być ciekawie, szczególnie właśnie w trakcie tych wydarzeń sportowych, jeżeli token jest z nim powiązany, to zmienność jest po prostu wysoka. Na takie tokeny warto polować, szczególnie na samym początku, jeżeli no, wydają się perspektywiczne. Więc tak, cała historia ma też inny morał, bo tutaj pokazuje to dosadnie, że należy realizować zyski, tak? W parę miesięcy po Mistrzostwach Świata cena argentyńskiego tokenu spadła o dziewięćdziesiąt trzy procent i jak na razie bardzo, bardzo daleko i do poziomu z tego piłkarskiego turnieju. I to dosadnie podkreśla ten mocno spekulacyjny i zmienny charakter takich aktywów. Nie przywiązujmy się do nich, rozgrywajmy je w momencie, gdy są po prostu wysoko zmienne, no i pozbywajmy się ich po prostu w optymalnym momencie, tak? Bo zwłaszcza gdy posiadają małą kapitalizację rynkową, może to być potem ciężkie. I ponadto spośród niemal stu pięćdziesięciu fan tokenów ciężko jest wybrać konkretną kryptowalutę, która gwarantowałaby nam w jakimkolwiek stopniu zarobek, tak? Jeżeli mielibyśmy spekulować pod przyszłe tego typu wydarzenia. Ale, ale, co jeśli nie jesteśmy sportowymi ekspertami, nie chcemy wybierać jednej konkretnej drużyny, bo się nie znamy i chcemy pospekulować pod podobne wydarzenie sportowe? No chociażby można wybrać sobie taki token, jakim jest Chiliz. Reprezentuje on powiedzmy cały koszyk sportowy i słowem wstępu jest to natywna kryptowaluta dla całego ekosystemu Chiliz, tak? Wykorzystuje się ją na przykład między innymi do zakupu tych tokenów drużyn, na platformie socios kropka com oraz do handlu na tej giełdzie, no i umożliwia po prostu funkcjonowanie tych wszystkich usług, które platforma oferuje. I z najnowszych wiadomości mogę Wam podać, że parę tygodni temu doszło do ważnej aktualizacji tokenomii, gdzie przegłosowano stopniowe zmniejszanie inflacji tokenu, czyli w ciągu następnych lat, a docelowo zmniejszenie podaży ma wynieść mniej niż dwa procent rocznie, co jest na pewno pozytywne w długim terminie, ale skupmy się na tym, jak możemy na tym zarobić w krótszym czasie, tak? Bo w to lato czekają nas dwa istotne wydarzenia sportowe o wręcz globalnej popularności. Pierwsze z tych wydarzeń, które rozpoczyna się za dziesięć dni około, to piłkarskie Mistrzostwa Europy w Niemczech, a dwa tygodnie po nich startują Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Więc to pierwsze to jest jakby znane Euro, tak? Polska również będzie w nim uczestniczyć, więc będzie ciekawie. A drugi to również dosyć istotny event. Więc mamy taki letni okres napakowany sportowymi emocjami. Powinny one prędzej czy później wywindować chociaż chwilowo cenę Chiliz w górę. Ale dlaczego? No bo już takie wydarzenie miało miejsce, słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przed Mistrzostwami Świata. Na kilka miesięcy przed właśnie tym wydarzeniem cena Chiliz zaczęła nam rosnąć i osiągnęła swoje maksima właśnie w dniu rozpoczęcia imprezy. A było to o tyle interesujące zjawisko, że zainteresowała się nim nauka i na podstawie tego opracowano badanie, w którym analitycy badali czynniki psychologiczne i ekonomiczne stojące za takim wzrostem ceny. I ja o tym też informowałem w zakupie na mojej grupie telegramowej w formie wyzwania dwadzieścia pięć K. Kupowaliśmy chyba po trzynaście czy dwanaście centów te Chiliz, już nie pamiętam dokładnie. Sprawdźcie sobie, mam takie darmowe wyzwanie, gdzie się dzielę moimi zagraniami, mówię, co robię, co kupuję, co sprzedaję, więc kod Q R jest na ekranie do dołączenia, link w opisie. Oraz jeżeli ktoś chce kupić Chiliz lub inne tokeny fanowskie, bo one też często są na tej giełdzie, to zapraszam na Bybita. Macie przypisane wtedy do konta z linku w opisie zniżki na prowizję, bonusy na start od trzydziestu do trzydziestu tysięcy dolarów w U S D T. Macie dostęp do naszego V I P a, gdzie są zagrania na Discordzie wrzucane od niektórych traderów z areny i tam też są czaty i tak dalej. I macie kurs Akademii Kryptowalut Tradingowy i parę innych benefitów, jakieś tam giveawaye, książki moje na Telegramie, dwa tysiące dolarów co miesiąc, czy właśnie turnieje tradingowe, więc siedem czy osiem rzeczy po rejestracji z linku w opisie macie, słuchajcie, do kont przypisane, więc wam się nie opłaca mieć czystego konta i korzystać z giełdy, która tego nie oferuje, więc zapraszam do sprawdzenia. No więc zobaczcie, wraz z biegiem czasu, czym bliżej do tego euro, tym ta wycena wydaje się być bardziej reaktywna na tej właśnie podstawie. I też większość tokenów dla fanów jest nabywana na Socios przy użyciu Chiliz, więc tym samym to powinno również się jakoś tam nawarstwiać. W związku z tym jakby Chiliz odzwierciedla pewien stopień interakcji między fanami a ich ulubionymi drużynami sportowymi. I ten zakupowy szał fan tokenów przekłada się też na wzrost ceny Chiliz jako głównego środka płatniczego na tej platformie. Więc wydaje się, że obecna pompa na tym tokenie będzie kolejnym wydarzeniem Sell the News, a to właśnie miało miejsce na poprzednich mistrzostwach świata i się spekuluje tutaj, że maksimum wyceny E, może być w okolicach daty startu imprezy, czyli dwunastego, czternastego, piętnastego czerwca. Tutaj bym próbował te Chiliz sprzedać. Ale grając pod to wydarzenie, ja kupuję pierwszą paczkę, e, a propos tego filmu, bo ja już Chiliz mam od długiego czasu, plus kupowałem to, co mówiłem na Telegramie, teraz po czternaście i pół centa. Cały czas według mnie jeszcze można to kupić, ale kolejne ordery zakupowe już ustawię niżej. E, zwłaszcza interesują mnie okolice pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej, co pokrywa się także z poziomem zero przecinek trzysta osiemdziesiąt dwa mierzenia Fibonacci. Jest to cena trzynastu centów, e, koma cztery. Rozstawiam także zlecenia zakupowe na poziomie pół Fibonacciego, czyli okolicy ceny dwunastu centów. I to jest zagranie short term. Sprzedaż większości tokenów chciałbym zrealizować właśnie w dniu lub przed dzień rozpoczęcia Mistrzostw Europy w piłce nożnej, a resztę, czyli dwadzieścia pięć procent, zostawiam na potencjalny dalszy wzrost ceny do Olimpiady w Paryżu. E, tak jak wcześniej to miało miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, gdy Chiliz osiągało swój szczyt w dniu rozpoczęcia imprezy, tak jak i teraz liczę, że będzie to właśnie miało miejsce w tym samym okresie mniej więcej, a potem nastąpi sell the news. Jeżeli ktoś chce odpowiednio ustawić te wszystkie parametry zagrań, e, wejść w longa, w shorta na poszczególnych kryptowalutach, po prostu wiedzieć, jak to się robi, jak wpłacić środki na giełdę, to w prawym górnym rogu macie po pierwsze poradnik do giełdy Bybit, jak to wszystko zrobić i ustawić, a po drugie wyświetla się teraz drugi poradnik o graniu na dźwigni, moich takich poradach na start, czego nie robić, bo bardzo łatwo tutaj stracić środki bez większej wiedzy. Oraz w opisie pod tym filmem macie playlisty tradingowe, gdzie pokazuję krok po kroku, jak przez to wszystko przejść, czyli macie tam rozgrywanie listingów, kupowanie na dołkach, shortowanie tokenów i wszystko, co według mnie jest istotne, psychologia, bo od tego się zaczyna. E, ustawcie sobie te playlisty gdzieś tam na główną stronę, na Google'a i oglądajcie w wolnym czasie. No dobra, przechodzimy do drugiego projektu. E, jest to Chainlink, e, również w czerwcu. E, niejednokrotnie ten token był bohaterem moich materiałów na YouTubie, e, co podkreśla moje bycze nastawienie do tego projektu, a w tej materii nic się raczej nie zmieniło i nadal bardzo optymistycznie się na niego zapatruję, bo według danych, e, podanych na CoinShares to trzeci tydzień z rzędu notujemy napływy do produktów inwestycyjnych opartych o kryptowaluty, a są to dane wyłączające napływy do bitcoinowych E T F-ów i dotyczą innego rodzaju produktów typu E T P. No ale te liczby ogólnie na-, napawają optymizmem, tak? Bo po kwietniowym marazmie, e, gdzie notowaliśmy odpływy pieniędzy, w końcu widzimy powrót zainteresowania krypto. E, korzysta też na tym Chainlink, gdyż jak widzicie w maju notował jeden z najwyższych napływów wśród altcoinów. Więc dlaczego ja wybrałem Link jako altcoin na czerwiec, skoro dopiero co mieliśmy na nim spore wzrosty? No jeżeli chodzi o to zagranie, to nie chcę, żebyście traktowali je pod kątem krótkoterminowym, bo w ciągu następnych kilku minut przedstawię Wam moje argumenty za tym, że warto mieć oczy na ten token właśnie w czerwcu i starać się go regularnie kumulować po atrakcyjnych cenach na long term. Tak bym to traktował. Więc jak zapewne wiecie z moich filmów czy postów na grupie, według cykliczności jesteśmy teraz w okresie ostatniej możliwej taniej akumulacji kryptowalut przed być może parabolicznymi wzrostami, jeżeli nadejdą wedle cykliczności.
I ten schemat powtarza się dotychczas w każdym cyklu i teraz również po halvingu dotychczas jest niemal identycznie. No i tokeny mogą pompować teraz, ale gdybyśmy zrobili zoom out, to obecne ruchy cenowe nie są aż tak znaczące. Tego zważając na to, jak dużo grubych rzeczy się obecnie dzieje wokół Chainlinka, uznałem, że to może być ostatni moment na przypomnienie z mojej strony. Bo jeżeli oglądają mnie inwestorzy, którzy chcą zagrać relatywnie bezpiecznie, na ile oczywiście rynek krypto pozwala, ale jednocześnie chcecie kupić token z większym potencjałem wzrostowym od Bitcoina czy Ethereum, to zwiększanie ekspozycji na Link, gdy nadal kosztuje mniej niż dwadzieścia dolarów, może być serio dobrym zagraniem. Więc przed Wami wykres Linka. Naniesiono na niego popularne cykle psychologiczne występujące w inwestowaniu, a chociaż wykresy nie są identyczne, to faktycznie możemy się tutaj doszukać no, podobieństw, em, zwłaszcza porównując price action tej kryptowaluty z poprzedniej hossy. Oczywiście żaden cykl nie jest identyczny, tak? Ale historia lubi się rymować, a zachowania inwestorów się nie zmieniają. Więc dominują tutaj zawsze te same emocje, czyli nadzieja, niedowierzanie, strach czy euforia. A w tym cyklu, po bardzo, bardzo długim okresie akumulacji i ruchu bocznym, w końcu doświadczyliśmy wzrostów, co można porównać do fazy nadziei, czyli tego hope, em, więc tutaj to jest na ekranie. A ja jestem subiektywnie przekonany, że to nie jest koniec wzrostów tego aktywa. E, oczywiście to jest tylko moja opinia, e, nie musicie się nią kierować, nie powinniście wręcz. A za parę miesięcy zobaczymy znacznie wyższe wyceny, gdy będziemy wkraczać w kolejne fazy optymizmu, a skończy się to na euforii. Więc w mojej skromnej opinii Chainlink jest jednym z najbardziej pewnych aktywów w branży krypto, zaraz po Bitcoinie i Ethereum, i właśnie dlatego to on może być następny w kolejce po E T F-a. E, no i może się zdziwiliście, bo przecież Link nie jest nawet w top dziesięć, więc czemu akurat on może być jednym z projektów, które będą miały tego E T F-a? No, nie wiem, czy wiecie, ale jest też coś takiego jak Grayscale Chainlink Trust. Jest to produkt inwestycyjny, który pozwala ludziom inwestować w Chainlinka bez konieczności kupowania, e, i zarządzania kryptowalutą właśnie tą samodzielnie. I to jest taki fundusz, w którym inwestorzy kupują udziały, a Grayscale zarządza tokenami Link właśnie w ich imieniu. I dzięki temu tradycyjni inwestorzy mogą łatwiej po prostu uzyskiwać ekspozycję na to cyfrowe aktywo poprzez znany instrument finansowy. Więc E T F-a jeszcze nie ma, ale mamy już fundusz typu Trust, co jest na pewno po prostu dobrą prognozą dla lidera niż Oracle i R W A, ponieważ póki co wygląda na to, że trend E T F-ów w krypto nie zatrzyma się na Bitcoinie i Ethereum. No nie jest to aż takie proste na pozór, tak? I tutaj sam główny analityk Bloomberga, czyli Eric Balchunas, wychwycił to w liście Izby Reprezentantów do S E C u dwudziestego trzeciego maja, jeszcze przed akceptacją E T F-ów na Ethereum, a Izba nawołuje komisję, aby ta pozostała konsekwentna i sprawiedliwa w swoim podejściu do analizy wniosków o utworzenie kolejnych E T F-ów opartych na innych cyfrowych aktywach. I te same zasady, którymi S E C kierował się podczas zatwierdzenia E T F-ów na Bitcoinie, powinny być zastosowane podczas decyzji w sprawie funduszy opartych na Etherze.
Jest to niesamowicie byczy news nie tylko dla Ethereum, ale też dla kryptowalut długoterminowo. I warto zauważyć, że członkowie Izby Reprezentantów w tym liście napisali o utworzenie kolejnych E T F-ów opartych na innych aktywach cyfrowych, tak? Cytując, więc właśnie dlatego na ten moment wygląda na to, że nie skończy się na E T F-ach opartych tylko na Bitcoinie i Ethereum i ta narracja ochrony inwestorów i oferowania uregulowanych możliwości kupna kryptowalut może nabierać tempa w tym cyklu, a hossa zapowiada się naprawdę ciekawie i ja osobiście stawiam, że Link ma duże szanse na tym skorzystać, jeżeli rzeczywiście tak się to potoczy i narracja nabierze tempa. No dobra, więc możemy zamknąć ten gorący temat E T F-ów, jednak muszę jeszcze wspomnieć o naprawdę mocnym rozwoju Chainlinka i o tym, co obecnie przygotowują wspólnie z największymi graczami ze świata finansów, bo tę wiedzę, którą Wam zaserwuję, mam od samego źródła, bo wyciągnąłem najciekawsze fragmenty z prezentacji współzałożyciela Chainlinka podczas jego ostatniego wystąpienia na konferencji Consensus dwa tysiące dwadzieścia cztery, e, która miała miejsce w Austin w Teksasie. I podczas niej Sergiej Nazarow wygłosił taką prezentację na temat łączenia zdecentralizowanych finansów z tradycyjnymi rynkami kapitałowymi za pomocą właśnie technologii, którą Chainlink oferuje. I w swoim wystąpieniu podkreślił potencjał ich protokołu C C I P, jego rolę w tworzeniu globalnego internetu kontraktów. A Link to jest jedna z moich największych pozycji, e, dlatego postanowiłem obejrzeć całą dwudziestodwuminutową prezentację Nazarowa. Słuchajcie, poświęciłem się, w tych czasach nie jest taki hop-siup, chociaż wiem, że niektórzy z Was też moje całe filmy oglądają, więc szapoba, dziękuję i gratuluję przy okazji wytrwałości. Więc jak ktoś tak robi, to zostawcie kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło, motywuje to do dalszej pracy i dalszych nagrywek. Tak jeszcze wracając do tematu, to w ostatnich tygodniach o Chainlinku było bardzo głośno dzięki nowym projektom realizowanym wspólnie z prestiżowymi partnerami. A teraz podzielę się kilkoma takimi najważniejszymi punktami z prezentacji Sergieja. Więc po pierwsze ten protokół Cross-Chain Interoperability, czyli C C I P, to tutaj Nazarow wskazał, że jest on kluczowy do łączenia publicznych blockchainów z prywatnymi systemami bankowymi, umożliwiając bezpieczny i płynny transfer danych między różnymi sieciami. I tutaj to C C I P pozwala na przemieszczanie się tokenizowanych aktywów pomiędzy łańcuchami, co zwiększa elastyczność i integrację aplikacji DeFi z tradycyjnymi systemami finansowymi. Kolejna rzecz to to, że ma nastąpić większa przejrzystość i efektywność finansowa, bo dzięki tym ich wyroczniom, które są zdecentralizowane, to transakcje finansowe mogą być realizowane z większą przejrzystością i bezpieczeństwem. I Nazarow podkreślił, że dostępność danych w czasie rzeczywistym oraz środowiska minimalizujące ryzyko zmniejszają nieefektywności w tradycyjnych finansach, a ta przejrzystość jest korzystna dla zarządzania ryzykiem i poprawy niezawodności produktów finansowych. Kolejna rzecz to tokenizacja aktywów rzeczywistych. Nazarow omówił potencjał tokenizacji aktywów takich jak surowce, nieruchomości i inne instrumenty finansowe. Ta tokenizacja umożliwia frakcjonalne posiadanie, zwiększoną płynność i programowalność aktywów, co jest trudne do osiągnięcia na tradycyjnych rynkach, a dzięki temu stają się one bardziej dostępne i efektywne. Również jest coś takiego jak współpraca z tradycyjnymi instytucjami finansowymi, bo Chainlink współpracuje z głównymi z nich, takimi jak SWIFT, D T C C, czy A N Z, co pokazuje rosnącą akceptację technologii blockchain w tradycyjnych finansach, a te partnerstwa są wręcz kluczowe dla integracji blockchaina z istniejącą infrastrukturą finansową, co umożliwia płynne przejście do bardziej zdigitalizowanego systemu finansowego, tak to sobie nazwijmy. Jeżeli chodzi o przyszłe perspektywy, to on przewiduje, że więcej instytucji finansowych będzie korzystać z technologii on-chain, że w przyszłości, jego zdaniem, wszystkie aktywa będą zarządzane i jakby te transakcje będą wykonywane za pomocą smart kontraktów, co doprowadzi do bardziej przejrzystego, efektywnego i zintegrowanego globalnego systemu finansowego. Więc podsumowując, prezentacja Nazarowa uwypukla kluczową rolę Chainlinka jako pomostu między DeFi a tradycyjnymi finansami, pozycjonując go jako fundament globalnego internetu kontraktów. Nazarow podkreślił, że choć branża krypto może osiągnąć wycenę dziesięciu bilionów dolarów i to bez tej technologii, to C C I P samoistnie może podnieść kapitalizację do setek bilionów w długoterminowej perspektywie. Więc na pewno czeka ich jeszcze długa droga, ale postępy są obiecujące, a wsparcie społeczności jest na pewno mocno odczuwalne. I w tokenie Link ja widzę pozycję na long term tutaj. Po prostu w czerwcu warto się jeszcze nim zainteresować i tylko w perspektywie następnych kilku miesięcy, gdy hossa będzie się rozwijać, widzę potencjał na sto do dwieście procent. Uważam, że jest to możliwe i na obecnych poziomach warto jest dalej kupować token metodą D C A na właśnie spadkach, gdy występują, na flash crashach, na korektach. Ja już mam sporo zainwestowane w Chainlinka, ale jeżeli miałbym zacząć akumulację od teraz, to starałbym się robić większe zakupy podczas czerwonych świeczek, aby załapać się na jak najlepsze wejście. Jest też taka pewna kategoria, e, kryptowalut w tym cyklu. E, przechodzimy płynnie do, e, trzeciego projektu. No i tej kategorii ja absolutnie nie chcę lekceważyć, jeżeli chcę zarobić sporo środków w tym cyklu. Jak widzieliście też na grupie, wrzucam teraz screen na ekranie i tam posty, które publikowałem jeden po drugim, e, od wczoraj, to, e, w ciągu zaledwie szesnastu czy tam dwudziestu godzin udało się ugrać sto trzydzieści procent na jednym z memecoinów na ekosystemy Solany, który publikowałem właśnie wczoraj i prowadziłem narrację bardzo dosadnie, żeby krok po kroku za rączkę przeprowadzić Was przez te inwestycje, tak? Więc, y, no, udało się, publikacja była fajna, w ogóle chcę się skupić też bardziej na rozgrywaniu, e, właśnie memecoinów, low capów też na Solanie. Sprawia mi to przyjemność, jest to ciekawe. Solana oferuje szereg różnych, mm, fajnych projektów. Rozgrywam obecnie tylko Solana i Ethereum, jeżeli chodzi o te nowe projekty, no ale wiadomo, że na Solanie fee jest mniejsze, więc wielu z Was może się to spodobać, a cały ekosystem dobrze cały czas wygląda. Więc jeżeli chodzi o memy, to pomimo ograniczonej użyteczności cieszą się niesłabnością popularnością wśród traderów i inwestorów. Ostatnie miesiące to wręcz pogrom ze strony memów. E, raz po raz, cały czas top gainers, mamy memcoiny, e, mamy sobie na CoinMarketCap, ostatni tydzień wejdziemy, top sto, to co zrobiło? Poza Notcoinem mamy na przykład jakiegoś tam Doga, mamy Floki i mamy często okresowo sporo innych projektów, które wykręcają rewelacyjne wyniki. Więc jeżeli chodzi właśnie o resztę, no to nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym Memy stały się najważniejszym trendem na rynku kryptowalut, znacząco przewyższając wyniki innych kategorii i zostawiając w tyle tak gorące narracje jak A I, R W A czy gaming. Po prostu ludzie rozumieją, co tutaj się dzieje i widzą, e, jak tutaj to wszystko wygląda. Więc ten trend, który przybrał znacznie na sile w pierwszym kwartale tego roku, myślę, że będzie kontynuowany, e, i ja mam zamiar to wykorzystać. Robię to na ile się da. E, nie wszystko złapałem, część ominąłem. E, na arenie publikowaliśmy okresowo, e, fajne wejścia w memy, szczególnie Sube to robił, po paręset procent na niektórych wykręcił, ale były też takie okresy, kiedy tego nie wykorzystaliśmy, więc wiadomo, że trzeba próbować robić co się da, żeby to wszystko połapać. Więc pozostaje trudne pytanie, czyli jakie memcoiny wybrać. To jest typowy dziki zachód, naszpikowany skamami, rugpullami i honeypotami, więc musimy być bardzo ostrożni w naszych wyborach, aby nie stracić swoich pieniędzy. I te degeńskie twory z małym market capem na pewno tutaj odpadają, jeżeli chodzi o inwestycje, e, taką, którą mogę gdzieś tam polecić publicznie, e, przynajmniej w długim terminie. To jest zbyt duże ryzyko, nie mam zamiaru was obarczać jakimś degeńskim nastawieniem na Telegramie w krótkim terminie, gdzie jestem w stanie aktualizować moje zagrania od czasu do czasu, coś takiego będzie miało miejsce, już ma miejsce, ale na YouTubie raczej nie. Więc, e, Dogecoin, Shiba Inu czy Pepe no są ciekawym wyborem, ale wiadomo, wszystkie osiągnęły już olbrzymie kapitalizacje rynkowe i coraz ciężej będzie im zrobić tak spektakularne wyniki jak w przeszłości, a w przestrzeni, gdzie dziennie powstają serio tysiące, czasami dziesiątki tysięcy nowych kryptowalut, memecoinów, e, trzeba dokonać strategicznego wyboru. I mój wybór padł więc na nową, rozwijającą się podkategorię memów, jaką są memy polityczne, i spekuluję tutaj, że nadchodzące wydarzenia w Stanach Zjednoczonych pomogą mi w pomnożeniu swojego kapitału, chociaż trochę, gdy zajmę pozycję gdzieś tam w obecnym momencie. Więc sezon wyborczy w U S A rozpoczął się na dobre, a kandydaci na prezydenta prześcigają się w obietnicach wyborczych i aby walczyć o głosy Amerykanów, to poruszają coraz częściej tematy związane z krypto, a Donald Trump, dawny kryptowalutowy sceptyk, coraz odważniej prezentuje swoje pro-krypto poglądy, co spotyka się z bardzo pozytywnym odzewem w branży. Jeszcze tylko wspomnę przy okazji, bo trochę osób pytało, e, jak moją książkę kupić, to nie musicie kupować, na Telegramie ją rozdaję za darmo, każda osoba z mojej społeczności może ją odebrać, więc sobie zobaczcie, wczoraj dodałem post, jeszcze tam przez mm, paręnaście godzin można napisać, e, bo te książki też tam muszę drukować co jakiś czas, więc mogą się skończyć. Jak ktoś chce odebrać książkę z moim podpisem, z darmową wysyłką do paczkomatu, jest członkiem mojego community, to śmiało na Telegramie macie wszystkie wytyczne. E, w opisie zostawię link do tego posta. No i tutaj wiecie, też idąc dalej, ten Donald Trump no coraz bardziej, powiedzmy, odważnie prezentuje swoje krypto poglądy, które są pro-krypto. E, spotyka się to z bardzo pozytywnym odzewem w branży, a wcześniej był takim sceptykiem, więc to jest spoko. E, zwłaszcza jego ostatnie przemówienia były głośno komentowane, gdyż na jednym z wieców wyborczych przedstawił jasne stanowisko na temat cyfrowych aktywów i złożył konkretne obietnice. E, w swojej przemowie jasno dał do zrozumienia, że jest bardzo pozytywnie nastawiony i otwarty na firmy kryptowalutowe oraz wszystko, co związane jest z tą nową i rozwijającą się branżą. E, stawiał sobie za cel wykreowania U S A jako lidera, e, w tej dziedzinie i zwracając uwagę na to, że w jego kraju znajduje się około pięćdziesiąt milionów posiadaczy kryptowalut, pochwalił prawo do tak zwanego self-custody, czyli samodzielnego zarządzania własnym majątkiem i pozytywnie wypowiadał się o Bitcoinie i powiedział, że nigdy nie poprze ustawy o wprowadzeniu C B D C i zobowiązał się do uniewinnienia Rossa Ulbrichta, czyli twórcy darknetowej giełdy Silk Road.
No wiecie, czego się nie robi dla swoich wyborców, tak? Widać wyraźnie, jak Trump z biegiem czasu znacznie ocieplił swoje podejście do krypto, publicznie wyrażając kilka prorozwojowych opinii, biorąc pod uwagę, jak wiecie, młodzi ludzie są coraz bardziej tacy z tym tematem związani, no to chciał to tutaj podkręcić. I tym samym stał się pierwszym głównym kandydatem na prezydenta, który akceptuje darowizny w krypto. Sam Trump też posiada własne portfolio krypto. No i nawet tutaj można stwierdzić, że jest kryptowalutowym wielorybem, bo Arkham, platforma śledząca ruchy portfeli kryptowalutowych on-chain, tak, informuje nas, że w wyniku ostatnich pozytywnych wypowiedzi portfolio Trumpa urosło do ponad czternastu milionów dolarów, głównie za sprawą wzrostu wartości coina o tickerze Trump. I to właśnie token MAGA, którego nazwa wywodzi się od skrótu Make America Great Again, czyli w skrócie, w wolnym tłumaczeniu, przywróćmy z powrotem blask Ameryce. No i to jest mój wybór na czerwiec. Początkowo Trump w swoim portfolio posiadał jedynie Ethereum, a po ujawnieniu jego adresu publicznie w internecie w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku były prezydent otrzymał od nieznanego nadawcy airdropa w formie memecoina Trump, który na tamten okres był wart w sumie sto czterdzieści trzy tysiące dolarów. I to, co początkowo było żartem, po czasie na fali jego politycznej popularności i kryptowalutowej hossy przeistoczyło się w wielki memecoinowy projekt i stało się tokenem numer jeden w nowo powstałej podkategorii kryptowalut znanej jako PolitiFi. I token MAGA na chwilę obecną ma kapitalizację rzędu i token MAGA na chwilę obecną ma kapitalizację rzędu gdzieś tam między sześćset a sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów oraz blisko dwadzieścia pięć tysięcy holderów na całym świecie. A co również jest godne uwagi, to to, że wszystkie tokeny są już uwolnione do obiegu, a więc cenie nie zagraża nadmierna podaż ze względu na potencjalne unlocki. Więc jest to spoko, a nie trzeba się o to martwić, tak? I sprawdzać na jakichś stronach token unlock czy coś. A jest to też zresztą najczęstsza forma tokenomii wśród wielu memecoinów i to ludzie lubią, że po prostu nie zostaną zaskoczeni jakimiś nagłymi zrzutami na twarz i że nie potracą tego kapitału w najmniej spodziewanym momencie. To jest też ważny argument traderów, którzy przemawiają za spekulacją właśnie na memecoinach. Jeżeli chodzi o analizę techniczną i moje poziomy wejścia, to MAGA obecnie przechodzi korektę po osiągnięciu szczytu na poziomie siedemnastu i pół dolara. Ja tutaj pierwszą paczkę kupuję po trzynaście dolarów, czyli po aktualnej wycenie. Cała reszta ważnych poziomów do obserwacji jest poniżej dwunastu dolarów. Tam są właśnie między innymi poziomy Golden Pocket, Fibo, tak, czy studniowa średnia krocząca, do, do których być może będzie ten token zmierzać. Więc mam też ordery ustawione między innymi na poziomie dziesięć dolarów za jeden token. To jest zagranie średnioterminowe, wybory w Stanach zbliżają się wielkimi krokami. Ja spekuluję, że memecoiny o politycznej narracji będą dalej rosły na wartości, a w tym wyścigu po prostu nie może zabraknąć lidera tej subkategorii, jakim jest niewątpliwie MAGA. Więc zyski chciałem zrealizować w okolicach dnia wyborów i zostawić sobie Moonbaga, gdyby Donald Trump te wybory po prostu wygrał, jakoś dalej by był temat pchany. Więc Chiliz, MAGA oraz Chainlink są moimi wyborami na czerwiec. Jest to, jak sami widzicie, miks spekulacyjnych zagrań od krótko do długoterminowych i w nadchodzącym czasie E, czekają nas też po prostu kluczowe wydarzenia, które mogą stanowić czynnik zapalny do dalszych wzrostów wspomnianych przeze mnie krypto, pod co będę po prostu grać. Więc mam nadzieję, że się podobało. E, subskrybujcie, e, kciuk w górę, dajcie znać, jakie altcoiny przeanalizować, jakie projekty chcecie, żebym sprawdził. No i sprawdźcie linki w opisie, tam jest grupa moja na Telegramie, jest link do giełdy Bybit, z której korzystam, z którą współpracuję, macie przypisane największe możliwe bonusy do odebrania w Polsce, jest nasz Discord i kurs Akademii Kryptowalut oraz playlisty do zobaczenia na start. Zobaczcie i do zobaczenia. Cześć.